Hej, cześć! Witajcie na moim kanale. Ze mną jest pan NeoN, do którego znajdziecie link w opisie.
Witam.
A jestem kto? Ja jestem Yokerson, tak?
Pan Berson.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. E, dzisiaj zrobimy sobie challenge z okazji stu subów, które mi wybiło. stu widzów mam, więc cieszę się bardzo, że jesteście, bo dzięki wam ta twórczość po prostu jest. I co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj jest challenge, chili challenge, takie granulowane chili w proszku. Po prostu kto nie odgadnie pytań, kto będzie miał największą ilość punktów, po prostu tego chili nie bierze. To przegra, to weźmie sobie łyżeczkę chili. No i za sterami kamery jest pan Sans, a naszym czytającym, podgrywającym będzie pan Zadimol.
Dzień dobry.
Cześć.
Skoro już, skoro już zaczęliśmy, no to, no to poproszę pierwsze pytanie, panie Zadimol.
Dobrze, że mamy mleko.
Okej. W której wersji Minecrafta zmienili P V P?
Ale tak też mam mówić, czy każdy po kolei mówi?
No dawaj, dawaj. No w której wersji?
Yy, jeden czternaście.
Źle.
O nie, poczekaj. W której wersji P V P zmieni? Aha, czyli chodzi o styl, styl walki. Styl walki. Yy, od jeden chyba dziesięć?
Źle.
O nie.
Poprawna odpowiedź to jeden kropka dziewięć.
jeden dziewięć! O jedną setną.
Dobra.
Dziesiątą.
Następne, następne pytanie.
Jedną dziesiątą, ale dobra. Następny.
Jak, jaka firma produ- produkuje FIFA?
Electronic Arts.
Dobrze. Jaka firma produkuje A C?
Co produkuje?
Assassin's Creed.
Assassin's Creed'a?
Assassin's Creed.
O Boże.
Yy, Ubisoft.
Dobrze.
Dokładnie.
Tak nie mogę, nie, nie znam tych gier, no.
Główny bohater serii Gra Wiedź- Gry Wiedźmin.
E, Geralt z Rivii.
Dobrze.
Będę miał ręce tu.
Czym na początku był Creeper? Pan NeoN był pierwszy.
E, czy na początku był Creeper, no. Z potworem.
Źle.
Jak to nie?
Czym był? Nie wiem.
A ja też nie wiem.
Ja też nie.
Był świnią.
Poprawna, poprawna odpowiedź to świnia.
Świnią, a...
Jak to?
Tak, był świnią.
Y,
On, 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 to ogólnie Creeper miał być taką normalną, zwykłą zieloną świnią, tylko że Typek, który robił po prostu to, to po prostu pogmarało mu się chyba X, Y i po prostu zrobił to na wysokość, a nie na długość. I to miało być ogólnie wybuchająca świnia.
Gdzie rozgrywa się fabuła Fire, Far Cry cztery?
Far Cry cztery?
Tak.
Tak.
O nie, bo ja grałem w Far Cry'a trójkę, Far Cry trójka wiem gdzie, bo to na wyspach yy, nie tak Rock Island, to było niedaleko jak była wojna, tam były te zabytki takie po wojnie U S A z Japonią, ale Far Cry cztery.
Rock Islands.
Tak.
Far Cry cztery chyba się w Amazonii?
Źle.
Gdzie?
Poprawna odpowiedź to Peanut.
No, ne... Kyrat.
Pirat.
O Jezu.
No.
Ciekawostka dotycząca też Kyratu. Eee, mapa z Far Cry'a cztery była używana też do Far Cry Primal.
Jaki grzech był?
Tylko że ogólnie nie było takich nowoczesnych budynków, sama po prostu mapa.
O.
Dobra, następne pytanie. Kto jest producentem gry Euro Truck Simulator dwa? Pan NeoN.
Steam.
<laughs>
Nie?
Pan Yokerson teraz? Czy nie wiesz też?
Ja...
Źle. Data powstania Minecrafta. Można sam rok. Pan.
dwa tysiące dziewiąty.
Dokładnie.
Kurwa.
Nie, Yokerson.
Okej, następne pytanie. Główny bohater Far Cry trzy.
Y, to był... Nie, nie pamiętam nazwiska, a on się nazywał Jake.
Źle.
Dobrze, był Jake.
Nie.
Jak on się nazywał?
Kuba.
Ja nie wiem.
Dobra, jedno.
Jason Brody.
Dokładnie.
Jason Brody. O nie.
Co wy za gry dajecie?
Okej. Jak naz...
Normalne.
Następne pytanie. Jak nazywa się najnowsza część serii Assassin's Creed?
Assassin's Creed...
Y, ja wiem. No...
Stawiasz na Odyssey czy nie?
Tak.
Dobrze.
Jest.
Ja to przegram, nie?
Okej. Czego do, dotyczy najnowszy snapshot Minecrafta?
Netheru.
Dokładnie.
Nie gram w Minecrafta.
Dokładnie. Który mob może się spawnować we wszystkich dungeonach?
W, w Dimensionach. W Minecrafcie.
Enderman?
Dokładnie.
Dokładnie.
Yeah! O!
Okej. Ostatnie pytanie. Niestety chyba pan nam przegram.
No.
Jak o, o, o. Od, odgadnie to pytanie.
To jest pytanie...
Dobra, to ja to pytanie zostawiam. Jak odgadnie to pytanie, to mamy remis.
Nie, to, to on odgadnie, na, na, naprawdę odgadnie. Nie, nie, ale to jest łatwe pytanie, nie zostawię tego.
No jak naprawdę odgadnie, ja się nie odzywam.
No, dawaj.
To będzie remis i y, potem będzie gra kamień, papier, nożyce do jednego i kto przegra?
Maksyma...
Nie no, dobra, to ja mam więcej punktów i tak.
Je chili.
Mam satysfakcję, dobra, ostatnie pytanko.
No dawaj. No dawaj.
Maksymalny poziom zaklęcia przedmiotów w Minecrafcie.
Ale jak największy stopień zaklęć?
No, na...
Maksymalny poziom zaklęcia przedmiotów w Minecrafcie. Pani
Wanili.
Pani.
Nie, że na przykład masz na serwerze, że możesz sobie zanczować na tysięczny.
No to pięć. Nie, z- zaklęcia?
Tak.
Cztery.
Ile? trzydzieści.
Trzydziesty, na trzydziesty poziom możesz ten.
Ale w sensie, że...
Wow.
Ale mi chodziło o to, że na
Zak...
Nie, nie sprecyzowałem ogólnie pytania.
przykład ostrość cztery. Ostrość cztery, o to chodzi.
Zaklę...
A
Zaklęcia.
A nie zrozumiałem pytania.
zaklęcia.
Jest napisane.
No to może jakieś dodatkowe. Mogę,
Dodatkowe.
Doda- dodatkowe pytanie, dobra, to zadaj.
mogę wymyślić na szybko.
No.
Dobra. Ile rodzajów e, drzewa jest aktualnie w Minecraft?
No to jest łatwe pytanie.
Chodzi mi o pełną wersję.
Sześć.
Dobrze. Tak, czekaj. Tak, czekaj, dobra.
No, to, to ten, to już, co je?
No.
No to...
Panie, panie Neonie, ee, proszę czynić powinność.
Ech.
Ja panu już tu odkręcę.
No, prze... No przegrany, no.
A może troszkę więcej?
Przybliż.
Nie no, to jest chłopie...
<laughs> Jak to się mówi, smacznego.
Wasze zdrowie, widzowie.
Kto pije mleko, ten słabiak?
Wytrzymaj minutę.
Bez mleka.
Dajcie też trochę kamerzyście. Daj trochę.
Daj pani, daj pani. No ja też chcę.
Ho, <laughs> Chcesz to sobie mleko już możesz wziąć, minuta minęła. <laughs> O kurde. Żeby była sprawiedliwość, to ja też wezmę. Żeby było sprawiedliwie. Ja po prostu, żeby było sprawiedliwie.
Żeby nie było, kamerzysta też jest za, za kamerą.
Może troszkę więcej. O. O, bo mi się ręka trzęsie. Widać?
Widać, widać.
Zdrówko.
Dajcie mi to.
Mhm. Trochę mnie tu piecze. Łzy mi trochę lecą, ale nie, nie piecze.
Mogę jeszcze powiedzieć ciekawostkę? Panie NeoN, to też o to chodzi.
<laughs> Nie popluj!
E, więc to by było...
Tyle z tej strony.
Więc to by było...
Ej, on ci napluł tam na podłogę!
To by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Bo naprawdę się staraliśmy, męczyliśmy, żeby się go zrobić. Jeżeli chcecie więcej challenge'y z panem NeoNem, wystarczy zostawić łapeczkę w górę, a jeśli jesteście nowi, to subika. Wbijaj...
dziesięć łapek w górę pod, pod tym filmem i NeoN będzie żarł yy, cynamon razem z tym panem.
Tak, tak.
I z kamerzystą, tylko że kamerzysty nie będzie widać.
Ja też.
E,
I z panem od grania.
e, link do Neona jest w opisie, jak to mówię.
Leon, puść się.
E, pożegnaj się z widzami.
Było tyle nie chlać.
Cześć.
No i siemanko! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.